Po raz kolejny seniorzy udowodnili, że w każdym wieku można dobrze się bawić. W piątkowy wieczór uczestnicy majówkowej imprezy w Domu Kultury Bajka odważnie stawiali kroki na parkiecie w rytm znanych przebojów. Imprezę współorganizowała jednostka pomocnicza miasta Poznania Nowe Winogrady Północ.
Zaczyna się wiosna, kwiaty kwitną. Warto trochę wykorzystać ten czas życia nowego i no, cieszyć się tym życiem. Myślę, że to jest głównym celem. Po prostu się cieszyć tym, że jesteśmy jeszcze młodzi, mimo że niektórzy już mają siwiznę na skroniach. Cieszyć się tym, że możemy w takim ładnym miejscu jak w Domu Kultury Bajka się spotykać. Cieszyć się tym, że możemy ze swoimi przyjaciółmi porozmawiać.
W imprezie wzięło udział kilkudziesięciu seniorów z osiedla Zwycięstwa i Wichrowe Wzgórze. W większości byli to stali uczestnicy tanecznych wydarzeń na Winogradach.
W większości są to te same osoby, ale na spotkaniach wielokrotnie w klubach seniora czy podczas festynów zapraszamy, czy seniorzy inni tutaj, którzy pojawiają się na tych imprezach, takim się podoba, że przychodzą czy zachęcają swoich znajomych, także otwarci jesteśmy także na nowe twarze.
O oprawę muzyczną w Domu Kultury Bajka zadbał D J.
Tym razem po raz pierwszy w bajce zagra pan Sebastian Nawrot. Jest to muzyk młodszego pokolenia, ale obiecał, że seniorzy na pewno będą z jego propozycji zadowoleni. Także liczymy na wspaniałą zabawę.
Jaki repertuar dzisiaj usłyszymy?
W zasadzie wszystko. Wszystko, co można usłyszeć na każdego rodzaju zabawie, czyli od lat sześćdziesiątych po obecne klimaty dzisiejszych czasów.
Czy będzie także disco polo?
Będzie również disco polo, bo to jest muzyka, która towarzyszy w zasadzie każdemu przedziałowi wiekowemu. Także nie ma tutaj, czy, czy młodsi, czy starsi równie dobrze bawią się przy tego typu gatunku.
A w jaki sposób pan zachęci uczestników imprezy do wspólnego tańca, wspólnej zabawy?
No to będę wymyślał różnego typu sznureczki, łańcuszki, pierdółki, to co zawsze się, że tak powiem, sprawdza na tego typu zabawach.
Można się bawić w każdym wieku?
Można się bawić w każdym wieku. Na różnego typu imprezach, na których grałem, w zasadzie był przedział wiekowy od lat dziecięcych, czyli od wieku tam, nie wiem, siedem osiem lat, aż po osoby starsze do wieku siedemdziesiątki. Zależy, kto ile ma sił i na ile się czuje duchem młody, żeby potańczyć.
Seniorów do wspólnej zabawy nie trzeba było namawiać, już przy pierwszym utworze parkiet był pełen.
Spalone kalorie na parkiecie można było nadrobić poczęstunkiem przygotowanym dla wszystkich uczestników zabawy.
Taka ilość radości plus ruch jest świetnym antidotum na zmęczenie, na szarugi codziennego dnia, a więc warto się bawić, warto się uśmiechać do innych. Ten taniec, muzyka, rozmowa z innymi na pewno sprawia, że życie jest kolorowe.
Zdanie to podzielali uczestnicy imprezy, którzy nie kryli radości ze wspólnej zabawy.
Muzyka fantastyczna, bawimy się jak zawsze w bajce fantastycznie.
A jaka atmosfera panuje?
Póki co wszystko się zaczyna, ale naprawdę jest super i będzie jeszcze lepiej, będzie jeszcze lepiej, choć jak się rozkręcimy naprawdę, bo to jest dopiero początek zabawy, a wiemy, że będzie fajnie, bo już sama muzyka tutaj tak pozwala nam się bawić ładnie, także będzie okej, fajnie.
Zawsze imprezy są bardzo udane i wszyscy się bardzo fajnie bawią. Jest bardzo miło.
Z kim pani przyszła dzisiaj?
Ze znajomymi.
Często pani uczestniczy w takich imprezach?
No różnie, różnie. I dwa razy w roku.
Jak pani ocenia repertuar dzisiejszy?
Bardzo mi się podoba.
A przy jakiej muzyce lubi się pani bawić najbardziej?
No chyba przy takiej jak jest dzisiaj. Jest to dla wszystkich, muzyka dla wszystkich i chyba wszyscy się będą dobrze bawić.
Prawdziwe życie mija nas rok i ze mną dobrze jest, nie jest. I niby nic nie dzieje się.
Dlaczego warto przychodzić na imprezę do Domu Kultury Bajka?
Na wszystkie imprezy, wszystkie taneczne, do wszystkich domów kultury, nie tylko do Bajka. Tak. Ja nie mówię szczególnie, bo ja chodzę do różnych, pod lipami, bardzo ładnie, mimo że ciaśniejsza salka, ale bardzo, bardzo ładnie się bawimy. Zawsze chodzę często, bardzo. Warto, żeby kości rozruszać. W tym wieku trzeba tańcować, dużo tańczyć. Dużo.
A jak pan ocenia repertuar dzisiejszej imprezy?
No to znaczy repertuar jest prawie zawsze ten sam. Jeżeli chodzi o, o, o jakieś melodie, to zawsze spokojniejsze, nie jakieś zwariowane, no bo są gro starszych ludzi, nie?
Mówił pan, że uczestniczy pan kilka razy w roku w takich imprezach.
O tak, bardzo często.
Czy spotyka pan ciągle te same osoby, czy pojawiają się też nowe twarze?
Raczej, raczej, raczej spotyka się te same osoby. Mało jest tam nowych osób.
Często państwo uczestniczą w tego typu imprezach?
Jak tylko się nada, jak tylko się nadaje okazja, to tak.
A co państwu daje taka zabawa dzisiejsza?
Lepsze samopoczucie, bardzo lubimy przebywać wśród ludzi po prostu.
Jest energia? Tutaj jest power?
Tak, jest power.
Kolejnym wydarzeniem adresowanym do mieszkańców osiedla Zwycięstwa i Wichrowe Wzgórze będzie koncert z okazji Dnia Matki.
W piątek zapraszamy serdecznie wszystkich do Domu Kultury Bajka na godzinę siedemnastą z okazji Dnia Matki. Maj to taki miesiąc, kiedy o matkach myślimy szczególnie ciepło. I zespół śpiewaczy Biały Kwiat oraz Mini Teatrzyk przygotował specjalny występ, na który bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy.
Zachęcamy wszystkich mieszkańców do odwiedzania osiedlowych domów kultury i korzystania z oferowanych przez nich wydarzeń.